No witam. Właśnie biorę się za robienie takiego domowego jogurtu naturalnego. Ja już taki jogurt robię od wielu lat. No i tak sobie pomyślałam, że może pokażę, może nie każdy wie, jak się robi taki jogurt. No i jak ja robię taki właśnie domowy, naturalny jogurt. Mam tutaj mleko, które mam przeterminowane, bo wczoraj minęła mu data ważności, więc ja właśnie wykorzystuję takie mleko. Ono jest jeszcze dobre. To jest takie mleko ekologiczne, o jak tu piszę, i, i tam jeden dzień, jak się kończy data ważności, to nic się nie dzieje. Natomiast tutaj mam drugie mleko, to jest mleko od, można powiedzieć tak prosto od krowy, ponieważ raz w tygodniu, w soboty, umawiamy się z taką panią na bazarku i kupujemy od niej półtorej litry mleka i yy, o, jeszcze serek od niej bierzemy. Ja jeszcze z tego mleka zbieram taki słoik śmietany. Także mam swoją śmietanę, serek od, od pani, no i, i litrę mleka, yy, nawet więcej wyjdzie niż litra yy, tego mleka, yy, właśnie takiego prosto od krowy. Ja bardzo lubię takie mleko sobie wlewać do kawy, tak prosto, yy, to znaczy ja kawę yy, piję sporadycznie, yy, najczęściej rozpuszczalną, dobrą rozpuszczalną yy, kawę, albo zbożową, czy, czy na cykorii. To właśnie lubię sobie z jakimiś dodatkami jeszcze, cynamonem, kardamonem i właśnie dolewam sobie to mleko y, takie prosto od krowy. Bardzo mi smakuje, ono jest właśnie dużo tłuszcze, tu widać, ile ono ma tłuszczu, nie wiem, nie wiem czy widać, ale, ale ma jeszcze, mimo że ja zebrałam, to jeszcze tu jest tyle tłuszczu. Także no bardzo mi służy to mleko. Natomiast taki jogurt można zrobić i z takiego mleka krowiego, znaczy takiego y, prosto od krowy, surowego, albo z takiego mleka właśnie y, kupionego. Ja najczęściej robię, jak mi się kończy termin ważności. Y, zrobienie takiego jogurtu jest bardzo proste i taki jogurt jest bardzo dobry. Mogłabym nawet powiedzieć, że dużo lepszy niż sklepowy. No i jak ja robię ten jogurt? Jeżeli mam takie mleko już pasteryzowane, bo tu już piszę, że jest to mleko pasteryzowane w wysokiej temperaturze, to po prostu go wlewam do garnka i podgrzewam. Tutaj mam taki termometr, taki zwykły jakiś termometr, taki kuchenny.
Wkładam go i podgrzewam do temperatury czterdzieści czterdzieści dwa stopnie. I gaszę. I do takiego, tutaj mam no niecałą litrę, ale załóżmy, że litrę, to na litrę takiego mleka daję pięć łyżek jogurtu. I teraz tak, ja mam tutaj jogurt taki, który w swoim składzie, o, ma, co on tutaj ma? Ma tylko mleko pasteryzowane, białka mleka, kultu-, kultury bakterii jogurtowych. No i taki jogurt jest najlepszy. Taki, żeby miał tylko mleko w swoim składzie i te żywe kultury bakterii. I tyle. I na litrę mleka ja daję pięć łyżek takiego jogurtu. Ale tutaj mam już zrobiony jogurt swój. Taki jogurt spokojnie może poleżeć dwa tygodnie, nic się nie dzieje. Ja już go właśnie robiłam pewnie z dwa tygodnie. O, tak on wygląda. Taki jogurt swój domowy. No i teraz użyję swojego jogurtu. I tak samo pięć łyżek takiego jogurtu. Natomiast yy, i, i po prostu yy, i co? I gasimy yy, takie mleko do tej temperatury. Dajemy te pięć łyżek i po prostu yy, dobrze mieszamy, żeby go, żeby po prostu się składniki połączyły. I y, następnie ja y, owijam y, cały garnek, przykrywam pokrywką i owijam y, garnek y, ściereczką lub jakimś ręcznikiem i daję do ciepłego pomieszczenia y, koło grzejnika. Ja akurat najcieplejsze pomieszczenie to mam y, w, w łazience, więc tam jest temperatura tak dwadzieścia trzy dwadzieścia pięć stopni. No i tam właśnie koło tego grzejnika kładę ten, to mleko owinięte właśnie, właśnie w jakiś taki albo grubszą ścierkę, albo jakiś ręcznik i zostawiam tam albo na cały dzień, jeżeli to robię rano, tak jak dzisiaj, albo na całą noc. I przychodzę rano i jest gotowy jogurt zrobiony. Ale jeżeli na przykład jest chłodniej, jeżeli nie grzejemy jeszcze, bo jest w miarę jeszcze ciepło, tak jak robiłam na przykład, nie wiem, we wrześniu, że jeszcze w, jeszcze, jeszcze w domu po prostu się nie grzało, a a temperatura jeszcze nie była taka w miarę wysoka, tam była dwadzieścia jeden czy dwadzieścia dwa, to robiłam też tak, że na-, nagrzewałam piekarnik do temperatury tam trzydziestu stopni, y, gasiłam ten piekarnik i do takiego piekarnika wkładałam właśnie, y, ten jogurt. I też się świetnie zrobił. Nie trzeba żadnych specjalnych urządzeń, specjalnych jakichś piekarników, bo wiem, że teraz piekarniki mają jakąś funkcję jogurtu, ale w ogóle to jest zbyteczne, y, czy, czy jakieś urządzenia, takie jakieś jogurtownice, naprawdę to jest zbyteczne. Jogurt piękny się zrobi, o zaraz pokażę, jak ten jogurt wygląda. Jest pyszny. O, popatrzcie, pyszny jogurt, bardzo fajny, taki domowy. I ja go też robiłam właśnie z, y, takiego mleka kupionego w sklepie. Natomiast jak się robi z takiego mleka od krowy, y, takiego prosto od krowy, no to trzeba to mleko sobie zagotować, ściągnąć kożuch, ja tak robiłam, no bo ten kożuch się tam, mimo że tą śmietankę pozbieram, to i tak, y, to, y, na tym mleku będzie jakiś kożuch, to trzeba ten kożuch ściągnąć i wtedy trzeba ostudzić do temperatury te czterdzieści czterdzieści dwa stopnie. No i wtedy tak samo, y, te pięć łyżek na litrę. Y, natomiast na, na pół litry, jak robiłam pół litry mleka, to dawałam trzy łyżki takiego jogurtu. No i też się świetnie, y, zrobił. Także ja się biorę właśnie za robienie swojego jogurtu. Jest przepyszny. Ja, y, teraz właśnie jak mam mrożone owo-, owoce, bo ja dużo owoców zawsze co roku mrożę swoich oczywiście, no to wyciągam sobie czy czarną porzeczkę, czy maliny, czy borówki, czy, czy wiśnie. Y, wiśnie mroziłam oczywiście z pestkami, a takie mrożone wiśnie bardzo szybko się właśnie wype-, y, o, można odpestkować. Później delikatnie je albo podgrzewam na patelni, y, polewam miodem, tak delikatnie, żeby, żeby się tylko tak, y, po prostu ten miód, y, no, rozpuścił na, ty-, na tych owocach, y, chwilę przestygną, no i polewam to sobie jogurtem, do tego jakieś płatki, y, kuku-, jakieś kukurydziane, ekologiczne, no i wspaniała przekąska, czy, czy jako na deser po obiedzie, czy, czy jako drugie śniadanie. Także no polecam takie jogurty. Oczywiście nie te kupione w sklepie, przesłodzone i, i w ogóle bezwartościowe, gdzie tam, y, owoca to, to, to nie wiem, czy tam widziało, tylko jakieś sztuczne dodatki. Natomiast taki domowy jogurt jest bardzo dobry, y, no i na pewno zdrowy, bo, bo tutaj są te, te, te żywe kultury bakterii. No i polecam.
zrobić sobie taki jogurt, a to nie zajmuje długo, dużo, dużo czasu. Także ja tu wlewam mleko, podgrzewam, yy, pięć łyżek i wynoszę i mam jogurt gotowy. No i już dałam pięć łyżek tego jogurtu i teraz mieszam. O, porządnie trzeba to wymieszać. No już wystarczy, żeby nie straciło temperatury. Przykrywam, owijam sobie takim jakimś ręcznikiem. Tak porządnie. O. No i zaniosę do y, pod grzejnik, właśnie obok grzejnika. O, i żeby to sobie tak stało do wieczora. Wieczorem sprawdzę, czy już gotowe. Jeżeli, bo może się tak czasami zdarzyć, że jeżeli nie będzie gotowe, yy, to wtedy można zostawić jeszcze na przykład do rana. Nie ma problemu. Jeżeli, jeżeli coś się dzieje, zostawić dłużej, że pas, nie pasuje nam jeszcze ta gęstość, chociaż mnie ta gęstość bardzo odpowiada. Zaraz sobie zjem ten jogurcik właśnie z jakimiś owocami. No i, i, i tyle. Wystarczy tylko właśnie dłużej podtrzymać i jogurt się na pewno zrobi. Także polecam taki mój szybki sposób robienia jogurtu, a będziemy mieli duże ilości jogurtu no za niskie, za niską cenę, no bo mleko jest tańsze, czy jak mielibyśmy wylać takie mleko, to u mnie to nie ma problemu, bo kury wszystko zjedzą, ale, no ale to szkoda, można sobie właśnie wykorzystać na taki jogurt. Także polecam. No i jeszcze robię dogrywkę yy, i pokażę jogurt, który już się mi zrobił. Tak wygląda. Bardzo fajny, jest taki fajny, kwaskowy. No i tego jogurtu trochę jest. Także bardzo fajny jogurt. O, tak wyszedł na drugi dzień po y, właśnie pokazaniu, jak robi się taki jogurt. No a tutaj już mam owoce. Y, wyciągnęłam sobie z zamrażarki borówki i maliny. No i będę robić pyszny deserek.
I owoce przekładam do garnka, dolewam odrobinkę wody, takiej ciepłej, przykrywam i teraz, żeby mi się to tak delikatnie zagotowało, tak po prostu, żeby te owoce się szybciej po prostu rozmroziły. A tutaj mam już buraczki, kolejną partię buraczków, które zawsze robię co roku, już od wielu, wielu lat. To są buraczki z papryką i z cebulą. Bardzo lubimy te buraczki. No już przerobiłam chyba piętnaście liter, to znaczy piętnaście takich słoików. No ale jeszcze buraczki swoje mam, także będą jeszcze do przerobienia. Także no jak widzicie, z takiej małej grządki można mieć tyle buraczków i robić z nich przepyszne potrawy. Buraczki uprawiane moją metodą, bez kopania, bez pielenia. Sadzimy, zbieramy, nic nie robimy praktycznie przez cały sezon. No i mamy wspaniałe buraczki. Bardzo lubimy właśnie ten przepis, to już mam chyba ze trzydzieści lat i na okrągło go robię i jeszcze nam się nie przejadł. A ten przepis jest bardzo popularny, to na pewno buraczki z papryką i z cebulą na pewno nie jeden z Was robi. No i do tak rozmrożonych owoców dodaję łyżkę miodu. One są takie ciepłe, ale nie gorące, także miód się fajnie rozpuści. Nie będzie taki słodki. Można dać sobie cukier, jak ktoś słodzi. Ja wolę miód przemycać, no bo ten miód tak się nie, nie zawsze się je tak yy, sam, natomiast w różnych potrawach ja dodaję do bardzo dużo potraw miód, do zup, do, do, no, no do, do, do różnych, tak jak pokazywałam, do sosu vinaigrette, także żeby tak cała rodzina w sumie jadła ten miód. Po trochę oczywiście, nie w jakichś dużych ilościach, ale żeby po prostu ten miód był obecny na naszym stole. No i elegancko to się trzeba sprawdzić, jaką się słodycz lubi. My ograniczamy cukier, także to będzie tak delikatnie słodkie. No i mogę już nakładać do szklaneczek.
No i deser gotowy, posypany orzechami z siekaną czekoladą gorzką. No i wierzcie mi lub nie, ale jest przepyszny, naturalny, zdrowy. Na, na pewno nie umywa się do tych yy, jogurtów, które są w sklepach. No i naprawdę mamy wspaniały deser. Wspaniały. Także polecam robić swoje jogurty, mrozić swoje owoce. No i żeby taki pochmurny dzień, chociaż troszeczkę wychodzi słoneczko, yy, ale żeby cieszyć się takimi drobiazgami, dającymi, dającymi nam dużo zdrowia. Także pozdrawiam i pa.